Witam kolegów hodowców i koleżanki oraz wszystkich oglądających ten kanał. Mamy dziś trzydziestego maja, sobotę, czwarty lot konkursowy. Został przełożony na dziś, z jutra, z niedzieli, ze względu na warunki pogodowe. Dzisiaj są bardzo fajne warunki. Myślę, że lot będzie udany. Po trasie słonecznie, wiaterek sprzyjający, północno-zachodni. Mamy lot Zielona Góra, trzysta piętnaście kilometrów, trzysta czternaście do mnie i tam chyba sześćset metrów. Zapraszam na relację live. Gołąbki wypuszczono o godzinie piątej czterdzieści pięć, więc tak podejrzewam około trzech i pół godziny. Chyba nie będzie takiej szybkości jak ostatnio, bo nie ma takiego huraganu i takiego wiatru, ale znowu będzie raczej szybki lot. Znaczy przynajmniej duża szybkość powinna być pierwszych gołębi. Podejrzewam około trzech i pół godzin polecą, więc po trzech godzinach, piąta czterdzieści pięć, ósma czterdzieści pięć, gdzieś przed godziną dziewiątą planuję rozpocząć relację live. Teraz jeszcze sobie poszykuję w gołębniku karmę i tak dalej. Czy dobrze mnie słychać? Tutaj sobie wszystko przygotuję na, na stanowisko, które było i, i będę prowadził transmisję. Dziś lot. Będę się starał jak zwykle pokazać go na żywo, na ile mi bateria i telefon i sprzęt wystarczy. Także na razie pozdrawiam serdecznie, dobry lot i do usłyszenia dla